Beczki nawet jest. Otwieramy?
Opening beczek.
Nie chciałbym chyba. Co to może być?
Nie wiem, też mnie zastanawia. Nie wiem.
Idziemy tu? Kurwa. Idziemy tędy. Ty, w ogóle co to jest za ten? Ale dziwne. O kurwa.
Nie.
Ty, pa to.
To jest do ocieplania.
Znaczy nie no, też czytałem takie z chemicznych jakby substancji takie jakby. A bo tu normalnie w desce możesz tam takie coś.
No. Tak dotkniesz gołą skórą, to będzie się swędziało. Zakłady chemiczne, opuszczone.
Wygląda trochę mi jak techniczna Ukraina jechała.
Się czuję jak ten stalker, kurde. Zew Prypeci, kurde. Azyl. Jeszcze te pustostany, bez kitu właśnie jak w Czarnobylu.
To tyle?
No to wygląda.
Dziwne. To chyba przebywa.
Nie. Spróbuję dojść do tamtej fabryki, ona podobno jest otwarta.
O, aha.
Patory tu nawet są.
No jak? Jedzie pociąg?
Hm. Po tych torach raczej nie pojedzie.
Chyba nie przyjedzie.
To będzie taki pociąg jak w Borderlandsach. Pojawia się i znika.
No.
Ty jeszcze kurwa.
Dobra, chodź.
Schodzimy?
Nie, nie ma nic ciekawego. Chodź, pójdziemy tą stroną.
O kurwa, to studnia?
No, trzeba uważać, żeby się nie wpierdzielić właśnie do studni.
Się wpierdolić, koniec. Kurwa, to ludzie no.
Kolejna. Oj, tutaj to by się połamał.
O kurwa.
Hmm? I mamy nasz, nasz główny cel. Wchodzimy. Aj. Nie traćmy czasu. Póki my w ogóle jeszcze mamy możliwość tu wejść. Wow. Chodź, zacznijmy tam od góry.
Mhm.
Uważaj, żeby nie spaść.
Co?
Uważaj, żeby nie spaść.
Spoko. To nie jestem z tym. Co ludzi?
Tu na górze nic nie ma.
Trzeba będzie tam wejść od dołu. Ale tutaj jest jakiś strop. E, nie. Tu nie ma co.
Ale najlepiej nie ryzykować.
Wchodzimy. Ej, tu się paliło.
Kurwa. Źle zaskoczyłem.
Jo.
No.
Zabolało, co?
Zabolało w jaja.
Ja jak zabolało.
Kurwa, dziewczyny mają łatwiej. Nie ukrywam.
Ła.
Jak jakieś parkury zaskakiwanie to przecież ich nic nie boli na dole.
Ej, niby to jest pusto, ale jednak pięknie.
Co?
Podsumowane.
O, rok temu.
Waliza.
No oczywiście, że każdy musiał być. Czemu? Kurwa.
Hmm.
No to kurde.
U.
To siadamy.
No idziemy tu spać.
Ja pierdolę. No tu też możemy się ruchać. Idealne miejsce.
Przypominam, że nagrywam.
Co?
Przypominam, że nagrywam.
A, sorry. Sorry. Zapomniałem. Wyżej jeszcze, co? Czy nie?
No.
A to jeszcze latarkę zapomniałem. Ojej, co?
Chodź, zejdziemy. No. Bo to tu jesteśmy, żeby zwiedzać, prawda?
Kurwa, mać, dobra, nie, nie wezmę latarki. To jest na zamek. Już pierdolę to.
Ale tu stoi obudowa od kosiarki.
Już tu niestabilne te schody są, ty.
Sorki. No schodź, przecież ja zszedłem, a ważę więcej niż ty.
No jo, ale wiesz. Te kurwa schody się pochylają.
Podliczając to, jak jestem ubrany, to już w ogóle ważę. Kosiarka! Uuu. Kurde, się przestraszyłem. Tu się zawaliło.
Pewnie to się zawalenie.
O.
To pewnie zasypali coś.
Albo i tak, no. Tak to właśnie wygląda. Idziemy dalej.
Wow, ale tutaj to wygląda fajnie. Pięknie, co? Idziemy zwiedzać dalej. Hmm. Oj. Hmm. Prr, prr. Lingang guli guli.
No ten dziad w ręku.
Hopu. Najgorzej, jakbyśmy mieli voice moda w prawdziwym życiu. <laughs> Ale byśmy się trollowali nawzajem. Ja nie mogę.
Chyba to był. Słyszysz to?
Osy.
Gniazdo. Albo szerszenie.
Tak, w... tam wyżej. Szerszenie.
O kurwa.
Albo osy, no. Właśnie brzmi to bardziej jak szerszenie.
To było. Podejrzewam sobie, że ktoś tutaj przyszedł. Jakiś gang.
Oj, gang.
Co?
Gang to trzeba byłoby się jakoś dogadać.
No.
A jak ochrona to spierdzielać. Tylko że tędy chyba byśmy nie uciekli.
No.
Byśmy, by doszło do konfrontacji i byśmy musieli się kulturalnie zachowywać, wytłumaczyć, że panie, my to przyjechaliśmy, zwiedzamy, tylko nic nie kradniemy.
Szło tą, tą bramę może otwieramy?
Ciasno jest, nie?
Ciasno? No i chyba radę.
No ty tak.
Jak to kurwa wiesz? Mm.
Taki park. Pierwszy level zaliczony. Gluton.
Ej, gluton.
Gluton! Ja pierdolę.
Pluton. A mi but obciera.
Mhm.
A tędy nie przejdziemy.
A, to bunkier był. Dziękuję.
Z tej strony? Chodź tędy. Ach. Ej, tam jest jakiś tunel, zaraz do niego wejdziemy. Ale to pewnie jest to, co się zawa... Ale nie, daleko jesteśmy. To czekaj, najpierw wejdziemy tu, a później tam pójdziemy. Tutaj też się jarało? No to wygląda. Bijamy. Ach. O, ruiny. Okej. Chodź, zobaczymy ten tunel.
Czekasz tam?
No tam na końcu chyba nic nie ma. Jo. Chociaż... Nie, nic tam nie ma. Po prostu taki korytarzyk prowadzący do, donikąd.
Mhm.
Kończący się ścianką.
Mhm. Nie wiem, co tego będę.
Ciekawe, co to było.
Nie wiem, ale te drzewa są takie takie pustki,
To w ogóle taka ścianka budowana. Tutaj takie okrągłe coś. I przy tym drzewa.
Kurde. Może to było coś wojskowego.
Kiedyś.
Coś te wojny były.
Chyba że to jeszcze pod ziemią coś takiego było.
No.
Bo to właśnie...
Zdjęcie jakieś.
Zobacz, że to trochę wygląda, jakby to rzeczywiście był jakiś dach czy coś. Tym bardziej po tych... Nie wiem. Chyba że to po prostu było takie... A nie! Może to było takie miejsce, gdzie sobie przychodzili, przychodzili zapalić. Tutaj na murkach siedzieli. Po robocie. Tak to właśnie wygląda. Dobra, jeszcze obejdziemy sobie z tej strony. I to by było na tyle, bo tam dalej była jakaś aktywna firma. Fabryka, sorry, fabryka. Tutaj, kurde, w ogóle. Może to był jakiś taki...
Patrz, wszędzie okopy.
No właśnie. Może jest tutaj coś na rzeczy, tym bardziej, że to jest tak mega głęboko w lesie.
Albo po prostu
<laughs> Może. Coś się było takiego wojskowego. Chodź, tędy sobie wyjdziemy, pójdziemy tu na tory.
no, poszedł wyżej.
Tymi torami się przejdziemy i wyjdziemy, co?
No jak tu nawet masz te tory, nie? To podejrzane w sumie. Coś tu musiało być.
No. Tu już nic innego nie widzę.
O to nie wiem, się wydawało.
Już dawno po grzybach.
My na szyszki przyszliśmy.
Jo. <laughs> My na szyszki. Co wy, kurde, szyszek nie macie u siebie pod chatą? Ja sobie się mówiłem, że jesteśmy z Warszawy.
Co?
A rejestracja toruńska. Bo nie ten. Bo jeszcze tablic nie zmieniłem, nie przerejestrowałem.
No, potem pokaż dowodzik.
A po...
Poprosimy dowód, a tu Toruń. Aha, państwo kłamią.
No w sumie.
No.
Ale to było smooth. Smooth criminal.
Bez sensu.
Parkour, proszę tego. Będzie challenge. O kurwa, nie wyjeb się. O!
Czekaj, ja też spróbuję.
Będzie chore.
Stary, starzy moi widzowie,
O kurwa, pa, jaki dobry jestem.
moi, moi starzy widzowie na pewno widzieli, znaczy sorry, może moi fani legendarni pewno widzieli już takie materiały, gdzie chodzę i balansuję ładnie. To teraz proszę, mamy to samo w butach militarnych.
Ja bym się pan.
O, zobaczcie.
Dobrze, te trawki mam. Płaską podeszwą, no kurwa.
No u mnie nie jest aż tak łatwo, ale to już jest wyćwiczone.
A kurwa, nie spadłem jeszcze. Ty, ale dobrze mi poszło, co?
Łatwo.
Ty, poszło mi dobrze? Jesteś dumny?
No zobaczymy, jakbyśmy zrobi, jakby zrobił nad jakimś jeziorem.
O kurwa, nigdy w życiu.
Nad jakąś rzeką.
Bym się musiał nauczyć pływać chyba. Żeby przeżyć.
I to tak dobrze. Dobra.
Pierdolę, nie chcę się.
No, też się zmęczyłem.
Nie, to już chyba naleciało. Jak powinno. Co? Jakiś problem masz?
No trochę się zmęczyłem.
Aha.
Gorąco jest, ja w tych bluzach, kurde.
No już pewnie prawie dwadzieścia stopni jest. Ja pierdolę.
No.
No jeszcze mamy, no tak zimowe rzeczy prawie.
Bombardilo krokodilo!
Co ty pierdolisz?
Pingwinator, termoregulator. Ballerina cappuccino.
Weź, kurwa, nie to już za dużo.
I jak moi starzy widzowie pewno pomyślą, ten się już zaczął odklejać na starość.
Starość, dwadzieścia ponad lat.
No już w czerwcu będzie dwadzieścia trzy.
Ale starość. Dorosłość.
I zobacz, że ja tego kanału nie opuszczam. Ja go będę tak tworzył.
Mhm.
To póki mam siły i weny. A czy wena to tak średnio, bo... O, deska od kibla. Te materiały nie pojawiają się aż tak często. Ale jednak coś się tworzy.
No ciekawe to co?
Jakbym miał więcej hajsu, to bym więcej tworzył. Na to urbexy to by się więcej jeździło. Coś bym wymyślał. I tak mam już jakieś plany. Ja jestem Orzech. Tu jest ze mną gdzieś Marcin w tle. No i co? To był opuszczony zakład chemiczny. Gdzie? To nie powiem. To jest sekret. Zmierzamy teraz do wyjścia. Musimy wyjść z, z tego to terenu. Poszliśmy lasem, żeby lipy nie było. Kierujemy się do samochodu i mam nadzieję, że coś jeszcze nagramy. Zostawcie suba, lajka. Pozdro, elo.